Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MacTre. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o trzech najczęstszych błędach popełnianych na egzaminie ee08 INF.02. Więc zaczniemy od pierwszego błędu, czyli zła maska adresu. W zadaniu możecie mieć napisane na przykład przy adresie IP /24. No i musicie już wiedzieć, o co w tym chodzi. To znaczy, że to jest 24 jedynki, co oznacza, że maska to 255.255.255.0. Jakbyście mieli 25, no to by było tam 128, tak? Na końcu. Więc musicie na to uważać i wiedzieć, z czego to się po prostu bierze. Kolejnym błędem jest złe nazewnictwo kart sieciowych, czyli źle przypisane nazwy kart sieciowych skutkują właśnie pomyłką w późniejszych etapie zadań. Źle nazwiecie, to na przykład przy tam Windows Serwerze, jak będziecie robić jakieś tam usługi, no to nie będziecie wiedzieć, którą kartę zaznaczyć, no bo źle nazwaliście, zły tam adres przypisaliście, w ogóle do innego, no i całe zadanie może być wyzerowane, tak? Nie dostaniecie punktów i sami w ogóle nie zrobicie tego, ponieważ nie będziecie wiedzieć, co dalej zrobić, bo wam się wszystko tam zepsuło, więc na to najbardziej musicie uważać. No i ostatnim błędem jest brak zaplanowanego działania. Patrzycie sobie praktykę, tak, ten egzamin praktyczny i przed zrobieniem tych zadań rozplanuj właśnie ten plan działania i swoje możliwości. Jeśli wiesz właśnie, że idą Ci słabo zarabianie kabli, rób następne zadanie i wróć do nich na sam koniec, jeśli właśnie starczy Ci czasu. Tak właśnie zrobiłem, wiedziałem, że kable mi najsłabiej idą, więc wolałem zrobić Windows Server, tam Linuxa, zwykłego Windowsa, tak, klienta. Wolałem te wszystkie zadania zrobić i starczyło mi tam 15 minut, miałem do końca, czy tam 20. No i wtedy zacząłem robić zarabianie kabli. No i Wam też polecam takie coś robić, bo na przykład jeśli Wam idą słabo zarabianie kabli, no to jak będziecie robić przez godzinę, no to nie zdążycie zrobić reszty. No więc lepiej jednak odpuścić sobie to i lecieć dalej. Tak samo z innymi zadaniami, oczywiście jeśli możecie to zrobić, bo czasem jest tak, że jedno zadanie wynika z drugiego i wtedy tego nie zrobicie. No ale jeśli macie taką możliwość, to róbcie po prostu rzeczy najłatwiejsze na początku, a na końcu te najtrudniejsze. Dobra, jeżeli odcinek się spodobał, łapkujcie, subskrybujcie. Zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie piszę właśnie o egzaminach zawodowych, tworzę tam posty ze wskazówkami i tak dalej. No jeżeli odcinek się spodobał, łapkujcie, subskrybujcie, no i cześć.